Om Shri Lakshmi Swaha Swaha. Om Shri Lakshmi Swaha. Om Shri Lakshmi Swaha Swaha. Om Shri Lakshmi Swaha.
Co zrobić, żeby nie zatrzymać się w rozwoju? Kiedy i dlaczego zatrzymujemy się, nie idziemy dalej i nie sięgamy po więcej? Odpowiedź jest prosta i krótka. Bo lubimy żyć w iluzji, bo lubimy karmić siebie ulotnym kłamstwem, że już jest dobrze i tak już zostanie. Bo boimy się trudu. Chcemy żyć wygodnie, więc zamykamy oczy na prawdę, że to wygodnie jest na chwilę. Że życie to spirala rozwoju, która wznosi się wyżej i wyżej. Jeśli chcemy tego prawdziwego, stałego szczęścia, to ciągle musimy dawać i robić więcej. Bo na tym polega życie. Jeśli chcemy na przykład, aby nasza wymarzona relacja, która właśnie się rozpoczęła, trwała długo, to musimy być na nią uważni, na tę relację jako całość, ale i na naszego partnera oraz na samych siebie. Za każdym razem trzeba dawać więcej od tego, co się dostało, aby relacja wzrastała, rozwijała się i rozkwitała. Tak jest skonstruowane życie na tej planecie. I jeśli chcesz w tej miłosnej relacji z własnym życiem wciąż wzrastać, to powinieneś dawać od siebie więcej niż od życia dostajesz. Nic nie trwa w jednym, niezmiennym stanie, tylko przechodzi cykle przemian. Więc dlaczego tak uparcie chcemy siedzieć na przysłowiowej kanapie i udawać przed sobą samym, że już tak będzie na zawsze?
Wybieramy metodę chodzenia cichutko na paluszkach, żeby nie zbudzić tego złego niedźwiedzia, czyli ponownie trudnych sytuacji w życiu i cierpienia oczywiście z nimi związanymi. Że wystarczy, że będę wdzięczny za to, co mam i to utrzyma status quo. Że będę się cieszyć każdą chwilą i to również wystarczy, żeby ta radość i szczęście trwała wiecznie. Tak, wdzięczność i radość są bardzo ważne w naszym życiu i w naszym rozwoju. Ale jak często życie samo pokazuje, to za mało. Wdzięczność i radość to tylko element całości, element życia, element spirali, którym jest życie. Wydaje nam się, że jak już przyjdzie to upragnione szczęście, czy to pod postacią wymarzonego partnera, czy innej sfery naszego życia, to już jest to, już jest ten moment spełnienia, który trwać będzie po kres naszych dni. I zapominamy o uważności, o zaangażowaniu w samo życie i o działaniu, żeby to szczęście utrzymać. Bo tak to działa. To, co do tej pory otrzymaliśmy w wyniku naszego dotychczasowego rozwoju, trzeba potrafić w sobie utrzymać. A my najczęściej po pewnym czasie po prostu zapominamy o podtrzymywaniu tego wewnętrznego ognia w nas na takim samym poziomie i pozwalamy, aby przygasł. I zapominamy również, że trzeba też z uważnością dalej to rozwijać. Czyli wciąż dawać więcej, wkładać więcej energii, aby był wzrost. Ponieważ to więcej do nas wróci spotęgowane. I tak właśnie powstaje spirala życia, spirala wzrostu. Bo kogo kocha życie? Tego, który sam kocha żyć. A życie to ruch, życie to działanie. Siedzenie na kanapie to zastój. To symbol śmierci. Najczęściej przestajemy wzrastać, gdy tracimy wiarę. Gdy pojawia się kolejna trudność, mówimy sobie, to po co ja tyle pracowałem, skoro znowu coś nie wyszło. Zapominamy, po co tutaj zeszliśmy, na ten świat, do tej powłoki cielesnej, wybierając sobie takie, a nie inne zadania do przepracowania. I zamiast popadać w ekscytację z możliwości wzrostu, zamiast zauważać własne możliwości, własne zdolności do przezwyciężania tych trudności, wolimy zapaść się w kanapę i popijać na niej używki w towarzystwie żalu, rozpaczy, smutku i zwątpienia.
Brakuje nam również zaangażowania w nasze życie i uważności na nie. Wolimy uciekać w zewnętrzne radości, zewnętrzne uciechy, które są w rzeczywistości ułudą tego szczęścia i radości, którego tak intensywnie, podświadomie szukamy w swoim życiu. Czekamy, aż ktoś nas pokocha, szukamy akceptacji wielości polubień postów na Facebooku, szukamy radości wychodząc na liczne imprezy. A nie potrafimy pokochać siebie, zaakceptować siebie w ciszy, cieszyć się z własnego towarzystwa w samotności. Przede wszystkim boimy się zajrzeć w siebie i swoje wnętrze, bo wygodniej i łatwiej jest znaleźć to wszystko na zewnątrz. Ale czy na pewno? Bo jeśli świadomie podejdziesz do swojego życia, to zauważysz, że to, co na zewnątrz, jest właśnie nietrwałe i ulotne. Bo gdziekolwiek nie pójdziesz, tam zabierzesz siebie. Siebie niekochającego. Siebie uciekającego od własnych myśli. Siebie będącego wciąż w roli ofiary. Więc zmiana otoczenia i ludzi niczego nie zmieni, bo ty się nie zmienisz. Więc wciąż będziesz przyciągać te same wydarzenia i ludzi o tych samych cechach. Innym przypadkiem karmienia siebie iluzją i brakiem wzrostu i zmian w życiu jest tak zwany iluzoryczny rozwój. Czyli dużo czytamy, pochłaniamy książki, audiobooki, zbieramy wiedzę, uczestniczymy w przeróżnych medytacjach, bo inni tak robią i zmiany w ich życiu jakieś drobne zaszły. No więc ja robię jak oni, ale u mnie nic się nie dzieje. A nie dzieje się dlatego, że każdy z nas ma inną drogę i każdy jest inny i inne blokady ma do przepracowania. I być może ta osoba zrobiła coś, jakieś realne działanie, które te zmiany do jej życia przyciągnęło. Dlatego nie bądźcie jak owieczki czy krówki idące za innymi, tylko zajrzyjcie w swoje serce, w swoje wnętrze i odnajdźcie w nim waszą prawdziwą, indywidualną i niepowtarzalną ścieżkę. Takie uciekanie tylko w medytacje, które przynoszą tę chwilową radość, to pozorne połączenie z górą i oczekiwanie na cud, który sam się zadzieje w naszym życiu, może też być wynikiem naszej ucieczki w łatwiznę, wynikać z naszego podświadomego lenistwa i tchórzostwa, z naszego przyzwyczajenia się do odgrywania w życiu roli ofiary.
Powtórzę jeszcze raz. Boimy się prawdy o sobie samym. Boimy się trudów. Boimy się działać. Boimy się utracić tę iluzję złudnego szczęścia i stabilizacji. Więc sami karmimy siebie kłamstwami i iluzją. A prawda jest taka, że na sukces naszego rozwoju składa się uważność na siebie i znaki, zaangażowanie w życie, aktywne planowanie, czyli wiedza, czego się chce od życia, aktywne działanie, czyli najpierw energetyczne łączenie siebie ze swoimi marzeniami, celami, a następnie działanie. Ale działanie nie impulsywne i chaotyczne, byle coś zrobić, tylko działanie intuicyjne, czyli w zgodzie z prowadzącymi nas znakami, wciąż utrzymując uważność i świadomość własnej drogi. To, co wartościowe, wymaga wysiłku. Linki do filmów, jak odczytywać znaki, jak działać wedle nich, znajdziecie w opisie tego filmu. A ja Wam dziękuję, że jesteście. Nie idziemy dalej i nie sięgamy po... <laughs>
O, tam miałaś patrzeć. To się wytnie, no.
Wylało ci się. Więc dlaczego tak uparcie chcemy siedzieć na przysłowiowej kanapie? <laughs> Dobrze ci. Dlatego nie bądźcie jak owieczki, krówki czy pawiany, idący za innymi, tylko zajrzyjcie w swoje serce, w swoje
Dobrze mówisz. Jest to zbliżenie. Oj, komar usiadł. Podobało mu się. Już zatrzymać?